Siemaneczko, z tej strony Hubert. Witajcie w kolejnym odcinku z gry Farming Simulator 22. Spuściamy jesień. Nie wiecie, co się stało. I mamy jeszcze minus 210 euro. A generalnie zapomniałem zapauzować gry i sobie wyszedłem na dłuższą chwilę. No i z lata zrobiła się jesień. No i kasa przepadła. Ogólnie ten liście są już brązowe. No, tak jak mówię, jesień już jest, deszcz pada. Więc co? Nie wiem, czy wam mówiłem w poprzednim odcinku. Było czy nie było, nie pamiętam. Ale postawiłem kurniczek, kurki mamy. Mamy na razie 30 zwierząt, 30 kur. 100% zdrowia, mamy 700 litrów pszenicy sypanej. I co tu mamy? Jajeczka nasze, bo już przestało padać. I co? No i lecimy, może jakoś zrobić zlecenie. Kultywowanie, o, tutaj za 15, nawożenie. No dobra, weźmiemy za 15 tysięcy. Nie mam pieniędzy. Prasowanie bel. A jak mam prasowanie? Zasiej. Nawożenie, aha, bo to jest rodzajem nawozu płynu. Nawożenie. To musiałbym mieć minus 200. A mogę wziąć kredyt? Czy coś takiego jest w tej grze? Pewnie jest, ale... Boże, czy jest 5000? No dobra, zrobimy tak. Przyjmę tę misję. Za 15 tysięcy. A, bo to patrzcie, to mamy samo kultywowanie podzielone i to samo nawożenie jest. Aha, rozumiem. Dobrze, weźmiemy to za 5000. Wypożycz. Ok. Jeszcze sklep. Co ja tam miałem zrobić? Gdzie jest przyjęte? Ta misja za 15 tysięcy. Gdzie ona jest? Ja nie widzę. No nic, cofnijmy się do sklepu. Ej, nie ma tego? Co ja zrobiłem? Gdzie jest ta misja? Co ja z nią zrobiłem? Patrzcie, gdzieś ona mi znikła. Co się stało? Coś kliknąłem, nie wiem co. Ale ja przyjąłem w ogóle? Może przyjmij nacisnąłem.
Patrzcie, nawet nie wiem, co ja zrobiłem teraz. Gdzieś tu można sprawdzić. A to byłoby ten, byłoby napisane, że przyjęte. Nie ma? No dobrze. Tu weźmy za 9000 pożycz. Ale to dziwne jest. O, teraz jest. Czyżby ona mi znikła? Ej, aha, bo ja się tepnąć tam nie mogę do sklepu. Sklep jest tu. Odwiedź. A bo ja czegoś tu nie rozumiem. Gdzie są te maszyny w ogóle, co? Co ja mam nimi uprawiać? Co tu się dzieje w ogóle? Dlaczego nie mogę? Spójrzcie. Zaraz wezmę wstecz, wyjdę jeszcze raz z gry. Bo coś tu jest, przerwij grę. Tak, bez zapisywania. O, kariera i mój. Teraz pozwólcie, że się napiszę. Zapiję. Jak widzicie, też mamy problemy jakieś. Nie P. Przyjęte mamy jakieś? O, nawożenie jest. Pożycz przedmioty. Okej, dobra. Nie mogę się do nich tepnąć. Okej. Tutaj może. Odwiedź. Wezmę spójrzcie, co jest. Coś to jest nie tak.
Dlaczego mi się to nie pojawia? W ogóle. Może nie daje się przyjąć, bo za późno już jest, ale to czemu była ta misja? Nie rozumiem tego, jeszcze raz. No dobrze, a ciekawe czy inne. Zbiór to jest... Aha, kukurydza. Co mi tu mamy zebrać? Jaki to jest zbiór plonów? Soja, no to jest pole numer 19, sprawdźmy jaki tam jest. 19. No sprawa, no ale możemy przyjąć sobie. A 18. Nie, no weźmy, a tutaj mam co to jest? A to jest już zabawy w sumie, ale to jest 21. To jest 21 też. W sumie weźmy 21. Pożycz. Okej. O, to jest. Jak widzicie, nie wiem co dokładnie chodziło, że nie dało się wcześniej i nam minęło jeszcze 7 minut odcinka. Mamy zapotrzebowanie na stacji kruszarka, czyli na kamień. Niestety nie mamy. Nie mamy kamienia. Więc powiedzcie mi, o co chodzi, jeśli no w sumie widzieliście, sami widzieliście, co to się działo. Napiszcie mi w komentarzu, dlaczego tak to się działo. A, tutaj była uliczka. Weź w prawo, a tu jest ta uliczka. Czy dlatego, że nie wiem, nawozu nie można, bo deszcz padał, czy coś, czy dlaczego? To jest bardzo ciekawe. Nie mam pojęcia. No bo wapnowanie też jest na jesieni, więc nie rozumiem. Gdyby to był zbiór, nie wiem, pszenicy czy rzepaku, no to okej. To nieodpowiednia pora. Ale jeśli chodzi o wapnowanie, no to jest sam raz akurat pogoda, znaczy pogoda, pora. Więc nie wiem, w czym problem w ogóle jest. No ale nic. Gramy dalej, przejęliśmy kontrakt. Taką ropą panterką dwójką sobie jeździmy, bo ogólnie te ropy są chyba dwie, tak? Czy nie wiem, czy u nas w farmingu jest, występuje, jest pantera i jest... Co? Jest jakaś, inaczej się jeszcze nazywa.
Nie mogę sobie teraz przypomnieć. Pantera i... Coś jeszcze jest. A, Tiger. Pantera i Tiger. Jest. Ciekawe, czy mamy dostępnego Tigerka. Że Tiger jest chyba większy jeszcze od Pantery. O, ja nie pomyliłem. Nie, chyba tak. Dobrze powiedziałem. Tiger jest większy. A sprawdzę w sklepie. Tak w ogóle. Z ciekawości, czy Pantera... O, Tiger. No, dobrze mówiłem. Tak, jest większy. Tak nie wiedziałem, czy w ogóle... O, otwiera, niech tam się rozkłada. Aha, to mi się rozłożoną. Sieczkarkę. O, ogławiacz. Tu nam się już rozkłada cały kombajn. Wszystko hydraulicznie. Proszę. Mam rozłożony kombajnik. Dobra. Zabrakło pieniędzy. Dobrze, musimy wziąć tę pożyczkę. O, pożycz. Niech jedzie sobie. Ładnie jeździ czy nie? Mijaków niby nie robi jeszcze. Nie, chyba raczej nie będzie robił. Mamy JCB do dyspozycji. Więc jedziemy jeszcze JCB. Jeszcze pozwólcie, że sobie Ctrl Y. Ctrl Y. O, teraz mam. Tylko przednią oś skrętną. Dobrze, lecimy. Lecimy tam na pole i będziemy sami może kombinować. Te pole. To widzicie, teraz mamy jeszcze utrudnione. Teraz poprzez brak funduszy. Muszę zatrzymać czas, jak będzie jasno. Zapomniałem, drugi dzień. <laughs> Ale dam radę. Spójrzcie, ale to jest naprawdę o ciemno. O, teraz mamy oświetlenie 360. Ale faktycznie to jest bardzo ciemno. Nie widać bardzo nic. Skręcamy. I lecimy już w pole. Lecimy w pole. Ciekawe, czy nasze pole nie potrzebuje jakiegoś nawiezienia. Jeśli chodzi o nawozy. Nie mam pojęcia, ale nie stać nas na... A możemy pożyczyć rozsiewacz.
W sumie możemy pożyczyć. Zaraz będziemy się zastanawiać. Na razie jedziemy tam do naszego kombajnu. Jestem ciekawy, co tam, jak tam właśnie jest teraz. Bo jak widzicie, mamy ogromne zmiany w tym farmingu. Mamy 4 pory roku. Niedługo będzie zima. Taka autentyczna, będziemy odśnieżać. Więc realistyka w tej grze jest na wysokim poziomie. Tak jedziemy na razie. Zobaczmy, ile tam ma procent.